Marka Volvo od lat była synonimem bezpieczeństwa. Jak to wygląda w modelu X C sześćdziesiąt?
Jeżeli chodzi o model Volvo X C sześćdziesiąt, tutaj e, mamy w standardzie już systemy bezpieczeństwa typu rozpoznawanie znaków drogowych, pieszych, rowerzystów, dużych zwierząt e, z pełną automatycznym hamowaniem. Działa to do różnicy prędkości pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dodatkowe systemy bezpieczeństwa e, typu aktywny tempomat, akurat w serii mniejszej e, platformy C M A typu Volvo X C czterdzieści lub w modelu X C sześćdziesiąt są za dodatkową opłatą, natomiast w serii dziewięćdziesiąt już są jak gdyby w standardzie, więc klient dostaje aktywny tempomat z funkcją Pilot Assist drugiej generacji.
Jak to działa?
To jest na zasadzie jazdy półautonomicznej. Jeżeli są spełnione warunki na, na jezdni, czyli wyznaczone pasy ruchu, samochód poprzedzający, uruchamiając tą funkcję, samochód dostosowuje prędkość i odległość zachowuje między samochodem poprzedzającym i utrzymuje się w wyznaczonych pasach ruchu.
Czy mamy jakieś pomocy przy parkowaniu?
Asystent parkowania jak najbardziej jest tutaj dostępny. Przy wyjeździe z parkingu mamy również system odpowiedzialny za tak zwany Cross Traffic Alert. Przy wyjeździe mamy do czynienia z, z tym, że samochód po prostu nam zahamuje, omijając czy też unikając przeszkody z samochodem, który akurat jedzie poprzecznie do nas.
To druga generacja modelu X C sześćdziesiąt. Ten najnowszy zbudowany jest na, na platformie większego modelu X C dziewięćdziesiąt. Czy to przekłada się na wymiary samochodu?
Jeżeli chodzi tutaj o nową platformę S P A, mamy o tyle ułatwienie, że mamy tą platformę skalowalną. Na jednej platformie możemy sobie zmieniać tutaj różnicę odległości między tutaj linią nadwozia. Dzięki temu na jednej platformie możemy budować kilka modeli samochodu. Jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy kilka tak zwanych tutaj wersji wyposażenia samochodu. Już w standardzie mamy wszystkie systemy bezpieczeństwa, o których wcześniej wspominałem. Dodatkowo, jeżeli chodzi tutaj o elementy wyposażenia opcjonalnego, kamera cofania, kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, dookulna, elektryczna regulacja foteli oczywiście kierowcy i, i pasażera z pamięcią ustawień. Z dodatkowych elementów wyposażenia mamy, tak jak wspomniałem wcześniej, adaptacyjny aktywny tempomat z funkcją Pilot Assist drugiej generacji, funkcja keyless, czyli bezkluczykowy dostęp. To też klienci często, często wybierają. Od, po, przechodząc w wyższe poziomy konfiguracji, opcjonalnie Też są dostępne takie rzeczy jak elektrycznie otwierana klapa bagażnika i zamykana w połączeniu z otwarciem klapy bagażnika za pomocą gestu ruchem stopy. Oczywiście. Coś dla audiofili, dwa zestawy audio Harman Kardon z, lub z najwyższej już półki Bowers and Wilkins. To jest zestaw, który jest skonstruowany specjalnie dla, dla marki Volvo.
To przejdźmy do tego, bez czego żaden samochód nie pojedzie, do układu napędowego.
Mhm.
Jakie silniki i ile silników oferowane jest w Volvo X C sześćdziesiąt?
W naszej gamie w, tutaj modelowej oferujemy silniki dwulitrowe, czterocylindrowe, moc od stu pięćdziesięciu koni, jeżeli chodzi o diesla, do nawet trzystu dziewięćdziesięciu, jeżeli chodzi o najmocniejszy topowy silnik T osiem, czyli hybrydę typu plug-in.
Wywołał Pan temat hybryd. Jaki zasięg na silniku elektrycznym ma Volvo X C sześćdziesiąt?
Jeżeli chodzi o silnik T osiem, zasięg to jest około czterdziestu kilometrów takiej jazdy czysto elektrycznej, czyli bezemisyjnej. W silniku T osiem jesteśmy jedynym producentem, który ma w całym wachlarzu modeli hybrydę typu plug-in, czyli możemy ją ładować ten, z gniazdka dokładnie dwieście trzydzieści woltów.
Z gniazdka na przykład w domu.
Czas ładowania do stu procent to jest około siedmiu godzin. Istnieją też szybkie ładowarki, które, dzięki którym oczywiście naładujemy sobie samochód w szybszym czasie. Mało tego, hybryda typu plug-in, możemy ją jeszcze ładować silnikiem spalinowym podczas jazdy.
A gdybym teraz chciał kupić Volvo X C sześćdziesiąt, jakimi funduszami muszę dysponować?
Ceny zaczynają się od niecałych stu siedemdziesięciu tysięcy brutto. Tutaj mówimy o cenie, cenie katalogowej. E, oczywiście mamy dedykowane zniżki dla różnych rodzajów, różnego rodzaju grup zawodowych, dla klientów flotowych. No, także serdecznie zapraszamy tutaj, aby zapoznać się z cennikiem. Jest konfigurator świetnie stworzony na naszej stronie internetowej. Są samochody przygotowane do jazd testowych. Doradcy czekają na klientów w salonie.